Przemek zabrał ze sobą dużo w krzyżówce Dolce Vita, a niektóre są bardzo blisko oryginała, także zgłosić się do Przemka na kom-, do, do nas na, na, na komórkę, na polską komórkę. To ja albo Przemek je odbierze.
Okej.
Jak chcesz tak lotować jak my, jak chcesz tak lotować jak my, to jak chcesz nie być z tyłu w oddziale, to skontaktuj się z nami. Oczywiście jak cię starczy na karmę do porządku i czas do gołębi. Bo dużo trzeba poświęcić pracy w tym. To nie tylko same gołębie, ale i praca. Ale bez dobrych gołębi jest to nic niemożliwe. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Witajcie koledzy. Jest czwarta rano. Jedziemy do Polski. Cześć. Jedziemy do Polski. Na urlop. A przy okazji gołębie zamówione powysyłam dla hodowców. Będziemy zwiedzać całą Polskę. Prawie całą. Jedziemy na Zgorzelec, Katowice, Warszawa i ma na Mazury. Dzisiaj niedziela, to te tiry nie mogą jeździć. W sobota też nie. To autostrady są wolne, puste. Czy mamy pięćset kilometrów do pierwszego punktu w Polsce.
Jeszcze dwieście osiemnaście kilometrów. O, Sonne. Da ist so ein Park, weißt du?
Ein Park, so weißt du?
Belante, Be Belantis, so ein Park, so ein Schloss. So, so wie, äh, so wie Disneyland. Sauria Park, haben wir gesehen, ne? Dinozaury tam chodzą. <laughs> Jeszcze siedemdziesiąt kilometrów, jestem na granicy w Polsce. Noch siebzig Kilometer, wir sind an der Grenze. Mam ze sobą piękne gołąbki, będą wysłane. A kilka sztuk wstawię na aukcję. I na bieżąco będę wysyłał. Wszystko robimy osobiście, bez żadnych pośredników. Hodowla Kulbacki to top kwalitet. Codziennie mi hodowcy dzwonią, zdobyłem mistrza, najlepsze lotniki. I to w różnych krajach. Francja, Polska, Niemcy, Holandia, Belgia, Anglia, Irlandia.
Szweden, Szwecja, Norwegia, Norwegia. W Ameryce nasze gołębie super się spisują. W Chicago, w Kalifornii, w Teksas. Mistrz Ameryki w Teksas ma, nasz, ma po naszym synie Dolce Vita parowany z półsiostrą. Ma po nim syna w rozpłodzie. Na jego stronie jest on wyrzeźbiony i to jest jego fundament, pisze po angielsku. Jedyny taki u niego w Teksas. Co miesiąc mam transport gołębi do Ameryki, do Kanady, do Irlandii i do Anglii. Mogę co miesiąc wysyłać. I to bardzo tanio. Gołębie zostaną wysłane pod dom na adres zamawiającego. Szczepione, pełna dokumentacja, szlachetne pochodzenie. Wyśmienite się sprawdziła rodzina Dolce Vita w krzyżówku z naszymi gołębiami jak Moleman, Jansen, Müller Verbarty, Müllerowe Janseny, Deklaki, Krak rodzina na Dolce Vita, Dordin rodzina na Dolce Vita. No i te oryginały Janseny, co mamy od Luiza też na Dolce Vita, też na lotach. Wyśmienite to leciało i bardzo dużo konkursów. Nie ma ani jednego gołębia bez konkursów. Ilość konkursów jesteśmy na drugim pozycji w oddziale. A kolega sadził dwieście młodych, a ja sadziłem sto młodych. To my są na drugiej pozycji. On sadził dwa razy tyle. Nie mamy ani jednego gołębia bez konkursu. Powyżej trzydzieści gołębi, czy mają cztery konkursy lub nawet i czterdzieści. Później tę listę wam wyświetlę, jak przyjadę z urlopu. Także w Hamburgu nasze gołębie super się spisują, w Bawarii, wszędzie.
I ty możesz mieć takie gołębie, wystarczy zadzwonić. Sam się przekonasz. Są całkiem inne gołębie. Jeszcze sześćdziesiąt kilometrów na granica. Polska, Niemcy. Pogoda super. Jeżeli jesteś zainteresowany naszymi gołębiami, zadzwoń do mnie albo na niemiecką komórkę zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście lub na moją polską osiem osiem pięć sześć siedem dziewięć pięć zero dwa. Jeżeli jestem w Polsce, to jest aktywna. Jeżeli jest wyłączona, to na niemiecką. Halo? czterdzieści dwa kilometry jeszcze mamy. Also, Monika, w Polsce trzeba światła włączać. Bo pięćset złotych i punkty karne. <laughs> Nie, jeszcze mam czterdzieści dwa kilometry, to jeszcze nie załączą. Fajna pogoda, richtig. U gołąbków już byłeś? A, z Bremen hodowca, no no. Mm. To żadna tajemnica, wysyłamy na cały świat młode i stare gołębie. Mm. Tak jest.
Przemek zabrał ze sobą dużo w krzyżówce Dolce Vita, a niektóre są bardzo blisko oryginała, także zgłosić się do Przemka na kom-, do, do nas na, na, na komórkę, na polską komórkę. To ja albo Przemek ją odbierze.
Okej.
Jak chcesz tak lotować jak my, jak chcesz tak lotować jak my, to jak chcesz nie być z tyłu w oddziale, to skontaktuj się z nami. Oczywiście jak cię starczy na karmę do porządku i czas do gołębi. Bo dużo trzeba poświęcić pracy w tym. To nie tylko same gołębie, ale i praca. Ale bez dobrych gołębi jest to nic niemożliwe. Pozdrawiam, do usłyszenia.